Dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj w nowym materiale. Jak już widzicie po tytule, dzisiaj omówimy sobie najczęstsze błędy w treningu kobiet. Z tym, że nie tylko. Powiedziałabym, że ogólnie te wszystkie problemy będą raczej dotyczyły i w głównej mierze osób początkujących, jednak u kobiet widzi się szczególną tendencję właśnie do popełnienia tych konkretnie błędów. Ok, więc nie przedłużając, przejdziemy do konkretów. Więc pierwszym jakby błędem, który ja zauważam notorycznie, jest to brak regularności. Często jest tak, że w momencie, kiedy postanawiamy sobie coś zmienić, w momencie, kiedy postanawiamy zacząć chodzić na siłownię, to nie zaczniemy chodzić 3-2 razy w tygodniu, tylko od razu 5, 6, a nawet 7 razy by było najlepiej. To jest pierwszy podstawowy błąd, ponieważ bardzo szybko raz, że się zniechęcamy, jesteśmy zmęczeni, przemęczeni tym treningiem, ta intensywność jest zbyt duża, zwłaszcza dla osób początkujących i bardzo szybko zniechęcamy się po prostu do treningów. One nam się nudzą, nie widzimy w tym sensu, no przecież chodzimy 7 razy w tygodniu i efektów jakoś w lustrze nie ma, przy tym czujemy się gorzej, bo jesteśmy obolali po treningu. I często kończy się to tak, że właśnie w pierwszym tygodniu jest ta intensywność za duża, natomiast w kolejnych dniach lub tygodniach, w zależności u każdego to jest inny okres, po prostu w dalszym okresie chodzimy już 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu lub zaczynamy chodzić tak, wiecie, na odwal się na te treningi, że robimy te treningi po prostu na odwal się. To się przyczynia do tego, że nie mamy tej regularności, nie mamy stałej objętości treningowej co tydzień, więc te efekty albo będą zaburzone, albo ich w ogóle nie będzie najczęściej, ponieważ no, nie da się tego przeskoczyć. Trening i ogólnie kształtowanie sylwetki to jest proces ogólnie długotrwały. On nie trwa tydzień, on nie trwa miesiąc, on trwa parę ładnych miesięcy, nawet lat. Dlatego też nie możemy się nastawiać na to, że my w tydzień, w 2 tygodnie będziemy mieć o tak spektakularne efekty. One są co prawda możliwe, zwłaszcza przy redukcji wagi, redukcji masy ciała, jednakże w momencie budowania i kształtowania tej sylwetki efekty będą przychodziły z czasem, z dłuższym czasem i tutaj trzeba przede wszystkim zachować tą regularność i uzbroić się w cierpliwość. Więc tutaj od razu mówię, że jeżeli jesteście osobą, która rzeczywiście ma taki duży zapał, żeby zacząć chodzić na siłownię i wydaje Wam się, że im więcej, tym lepiej, to przystopujcie, ułóżcie sobie plan i zaznaczcie dni w tygodniu wtedy, kiedy możecie chodzić, kiedy Wam się to zgrywa z pracą, ze szkołą i z Waszymi obowiązkami, aby minimum te 3 treningi w tygodniu zrobić przez pierwszy miesiąc. Jeżeli po miesiącu nadal będzie Wam mało, nadal będziecie czuli, że możecie więcej, to dołóżcie o jeden trening więcej w tygodniu i sprawdźcie to. Nie róbcie tak, że pierwszego tygodnia <laughs> będziecie chodzili 7 dni w tygodniu, 6, 5, a potem nagle ta ilość zmniejszy się do 2, do jednego treningu, bo zaniedbacie swoje obowiązki czy cokolwiek. Po prostu starajcie się w tym też trzymać regularność. Kolejnym błędem, jaki dość często mi się rzuca w oczy właśnie u osób, zwłaszcza początkujących, Jest to wykonywanie treningu w pełni na maszynach. I tutaj są różne szkoły, powiedzmy sobie, ja już nieraz słyszałam od niejednej osoby, że maszyny są spoko, bo uczą trochę czucia mięśniowego i jak najbardziej tak. Jednak w większości maszyny są izolujące na daną grupę mięśniową, na dany mięsień. Jesteśmy osobą początkującą i przede wszystkim powinniśmy się w pierwszych miesiącach nauczyć świadomości własnego ciała, czucia własnego ciała, a zaniedbywanie podstaw, jakimi są ruchy wielostawowe. Moim zdaniem to największy błąd, jaki wykonują początkujące osoby. Raz, że osoba początkująca potrzebuje stosunkowo małej objętości po to, żeby te pierwsze efekty zauważyć i wyciągnąć z treningu jak najwięcej, więc jakby ćwiczenia wielostawowe bardzo fajnie podnoszą tą objętość, angażują do pracy wiele grup mięśniowych, nie tylko jedną, więc działają powiedzmy sobie na całe ciało, nie izolując na dany mięsień. Jak najbardziej dla osoby początkującej jest to najlepsze rozwiązanie. W momencie, kiedy jesteśmy już osobą średnio zaawansowaną, wtedy bardziej należy się skupiać na izolacjach. Jednak nigdy nie zaniedbujemy i nie powinniśmy zaniedbywać ćwiczeń podstawowych, ćwiczeń wielostawowych. I tak, ćwiczenia właśnie wielostawowe powinny stanowić tak naprawdę podstawę planu treningowego danej osoby. I właśnie skoro już mowa o planie, tutaj przejdziemy sobie do trzeciego punktu, jakim jest brak planu treningowego. Bardzo dużo osób początkujących stwierdza, że oni sobie chcą wszystkiego popróbować na siłowni. I to jest jak najbardziej w porządku, ja to rozumiem i no fajnie jest po prostu zaznajomić się ze wszystkimi możliwościami, jakie mamy, aby wybrać te, które nam najbardziej odpowiadają. Fajnie. Jak najbardziej to jest okej, ale ten miesiąc zapoznania się potem zmienia się w rok nawet, kiedy ćwiczymy bez planu treningowego albo tego planu treningowego nie potrafimy utrzymać. Plan treningowy jest przede wszystkim potrzebny do tego, aby monitorować progres, aby mieć stałe bodźce. I jeżeli nawet nie chcemy mieć całego planu stałego, bo się bardzo szybko nudzimy, bo jeszcze mamy dużo ćwiczeń do przetestowania, przynajmniej tak nam się wydaje, to jak najbardziej możemy zrobić troszeczkę taki miszmasz, ale jakby te ćwiczenia wielostawowe, ruchy podstawowe powinny być obecne cały czas w naszym planie, a na przykład możemy sobie tutaj świrować z izolacjami, z zamienianiem maszyn, właśnie na takim polu jakby sobie to tam zostawić, ale przysiad, przykładowo wiosłowanie, wyciskanie, czy to na barki, czy to na klatkę piersiową, wykroki, przysiady, martwe ciągi, ogólnie ruch prostowania bioder, więc może być to także hip thrust, powinny być obecne w naszym planie na stałe. I na nich Powinniśmy monitorować progres, dbać o ten progres. Brak takiego stałego planu treningowego często odbija się na efektach, jakie mamy. Często odbija się na tym, że nie jesteśmy jakby obiektywnie w stanie ocenić tego, czy nasz progres siłowy idzie w przód, czy raczej stoi w miejscu. Bo gdy zamieniamy co chwilę różne ćwiczenia, to cały czas mamy nowe bodźce dla mięśni i nie jesteśmy jakby w stanie, tak jak powiedziałam, obiektywnie tego ocenić, ponieważ każdy trening może nam przynosić ten sam ból, te same domsy, te same zakwasy, zwał jak zwał. I tak, to może być dla kogoś fajne, bo przecież czuję, że pracuję, to o co chodzi. Jednak tak jak mówię, może to nam zaburzyć osiągnięcie końcowego celu i oddalić te efekty w czasie tak naprawdę. To nie jest kompletnie złe. Oczywiście lepiej jest nie trenować żadnym planem treningowym, tylko randomowymi ćwiczeniami, niż w ogóle nie trenować i siedzieć na kanapie. To absolutnie nie podlega wątpliwości. Jednak to jeżeli mamy do porównania efekty ze stałym planem, a efekty bez tego planu, no to jednak plan przeważa. Tak, i właśnie a propos tego planu, to to jest bardzo często domena kobiet, że go unikają, ponieważ kobiety co chwilę wymyślają i lubią sobie wymyślać nowe problemy, nowe ćwiczenia. No już jak zaczną ćwiczyć te nogi i stwierdzą, że czują za bardzo uda, to nie będą szukały rozwiązania w tym, żeby poczuć bardziej pośladki, tylko będą chciały wykluczyć ćwiczenia angażujące uda, co często nie jest możliwe. I tutaj właśnie zaczyna się niepotrzebne kombinowanie, zamienianie ćwiczeń i tak naprawdę szukanie problemu tam, gdzie go nie ma. Kolejnym notorycznym błędem to jest zwłaszcza kobiet, rzadko kiedy spotykam facetów, bo faceci zazwyczaj w tą drugą stronę przeginają, jest to, że wykonujemy zbyt dużą ilość powtórzeń zbyt małym ciężarem. Boimy się ogólnie ciężarów. Ja wiem, że ten temat jest bardzo szeroko wałkowany, jednak ja nadal widzę na siłowni dziewczyny robiące hip thrusty z pustą sztangą. Jak ja pierwszy raz w życiu robiłam swoje hip thrusty, to założyłam na nie od razu 40 kilo. A nie byłam mocno wytrenowaną osobą. Do tego, bo jestem małą osobą, <laughs> mało stosunkowo ważę w porównaniu do przeciętnej kobiety, bo no, normalna waga, tak średnia kobiety to jest około 60 kg w naszym kraju i jest to około 1,65 m do 70 nawet wzrostu. No. To jest, mam wrażenie, taki, że tak powiem, taka średnia. <laughs> A ja jestem zdecydowanie poniżej tej średniej, więc stosunkowo też miałam mniej siły. Więc tak jak mówię, jeżeli widzę kobietę, która robi 20, nawet czasami mniejszą sztangą hip thrusty lub robi je po prostu bez ciężaru, No to pojawia mi się w głowie pytanie, czy ona to robi świadomie, czy nieświadomie, bo jak najbardziej można ten ciężar zmniejszyć i bardziej skupić się na czuciu mięśniowym, jednak trzeba wiedzieć, w jakich ćwiczeniach to, że tak powiem, daje dobre efekty, w jakim momencie może to dać dobre efekty. Niestety osoby początkujące uczą się dopiero czucia ciała, uczą się dopiero czucia mięśniowego. Nie mówię tutaj o tym, że musicie od razu wchodzić na nie wiadomo jakie ciężary, ale po prostu nie unikać tych ciężarów, nie zamieniać tego ciężaru na więcej powtórzeń przykładowo, bo to nie niesie ze sobą żadnej dodatkowej korzyści, a wręcz może ponownie oddalić nam zamierzone efekty. Ogólnie chcecie wiedzieć, jak powinien wyglądać plan treningowy, jaką objętość powinnyście dać na daną partię mięśniową, którą macie przykładowo na priorytecie i jak to powinno wyglądać, to odsyłam Was do mojego filmu jak ułożyć plan treningowy, gdzie też na danym przykładzie to pokazałam, więc na pewno znajdziecie tam odpowiedź na to pytanie, na to ile serii, ile powtórzeń, jaka objętość na daną partię, jak to sobie w ciągu tygodnia rozłożyć. Także wszystkie kobietki, które by miały takie pytania, właśnie tam odsyłam. Ciężar oczywiście nie powinien być za duży, powinien być na tyle duży, abyśmy potrafili z nim wykonać założoną ilość powtórzeń w zapasie, w serii w zapasie na 2-3 powtórzenia, czyli nie do kompletnego upadku mięśniowego. Do tego oczywiście z zachowaniem poprawnej techniki. Tutaj właśnie faceci mają przegięcie w tą drugą stronę, że oni często idą w ciężar, zaniedbując technikę. My kobiety jesteśmy bardzo zapobiegawcze często i my wolimy mieć mniejszy ciężar, bo nam się nic nie stanie i też niekoniecznie przykładamy uwagę do tej techniki, tylko po prostu boimy się ciężaru. To zauważyłam bardzo często. Nie rozumiem sama, z czego to wynika, bo nigdy ja takich oporów nie miałam, <laughs> więc ciężko mi jest to też zrozumieć. Tak wiecie, jakby w odczuciu, ale jak najbardziej wiem, że takie zjawisko występuje i jest dość powszechne, dlatego o nim wspominam. Zakres powtórzeń ogólnie jeszcze dodając na końcu, jeżeli ktoś nie trafił do mojego poprzedniego filmu, powinien być maksymalnie 12-15, z tym, że najlepszy zakres powtórzeń <laughs> podbudowę i kształtowanie sylwetki, podbudowę mięśnia około od 6 do 12 powtórzeń. Właśnie w takim zakresie powinniśmy pracować. Ostatni punkt, mam wrażenie, że już trochę to odeszło i coraz mniej kobiet takie rzeczy praktykuje, ale jednak chciałabym o nim tutaj wspomnieć. To jest to, że często bardzo mocno trenujemy dół ciała, zaniedbując górę. Mam wrażenie, że to była tendencja jakieś parę lat temu, nawet 2-3 lata temu. W tym momencie już się to wyrównuje i ta świadomość jest na pewno większa, że trzeba trenować całe ciało. Jednak tak jak mówię, wolałam o tym tutaj wspomnieć, jeżeli by się jeszcze znalazła taka perełka, która ćwiczy tylko dół ciała, to jeśli zależy nam tylko i wyłącznie na ukształtowaniu dołu ciała, Czyli na tą chwilę chcemy mieć po prostu szczuplejsze nogi, jędrniejsze pośladki, większe pośladki i szczuplejszy brzuch, to nie znaczy, że powinnyśmy unikać treningów góry ciała. <clears throat> Po pierwsze, treningi góry ciała absolutnie nam i nie rozbudują do takich rozmiarów, jak Wam się wydaje. Ja od 4 lat pracuję nad rozbudową swoich barków, nad rozbudową swoich pleców, a jak widzicie, patrząc na mnie teraz, gdy siedzę, nie napinam się ani nic, nie widać tych mięśni, one nie są wywalone na wierzch, one nie rażą, one nie odbierają mi też kobiecości, a przynajmniej ja sama tak uważam. Więc absolutnie, a musicie jeszcze wiedzieć, że ja górę bardzo mocno katuję. Nie mamy takiej tendencji jak mężczyźni do rozbudowy góry ciała. O wiele łatwiej buduje nam się właśnie dół, nogi i to jest w większości. To, że macie szeroką obręcz barkową, rzadko kiedy przekłada się na to, że macie też tendencję do rozbudowywania mięśni właśnie w tej okolicy. Mówię rzadko, zdarzają się takie przypadki. Dlatego też moim zdaniem, zarówno jak macie dużą górę, zarówno jak macie małą górę, nie powinniście rezygnować właśnie z treningów góry ciała, ani w ogóle z żadnej partii mięśniowej, ponieważ one wysmuklają Waszą sylwetkę, one nadają jej jakości, jędrności, zarówno skórze, jak i macie właśnie problem z takimi, wiecie, wiszącymi skrzydełkami, nadmiarem tkanki tłuszczowej, to absolutnie nie powinnyście stawiać tylko i wyłącznie na redukcję, znaczy to też, ale nie tylko na to i unikać treningów góry, ale także ją trenować. I ostatnim punktem jest to, że wykonujemy często za dużo treningów cardio. Oczywiście przy redukcji tkanki tłuszczowej wplecenie cardio do naszej aktywności, do naszego treningu jest jak najbardziej na plus i powinnyśmy to robić. Jednak opieranie całego treningu tylko i wyłącznie na sesjach biegania, gdy naszym, podkreślam, gdy naszym celem jest kształtowanie sylwetki, zwiększenie jej jędrności, ukształtowanie mięśni jakichkolwiek, czy to pośladkowych, czy to czworogłowych, jakichkolwiek, to się troszeczkę gryzie. Musicie wiedzieć, że treningi cardio spalają tkankę tłuszczową z racji tego, że po prostu podnoszą nasze tętno o wiele bardziej niż po prostu trening siłowy. Jednak nie same w sobie nie oddziałują na konkretne mięśnie i nie sprawią, że te mięśnie Wam ani urosną, ani tak naprawdę nie nabiorą jakiejś tam fajnej jakości, tak samo skóra. Często widzi się kobiety, które bardzo dużo na przykład biegają, które właśnie taki rodzaj aktywności uprawiają, że mają celulit przykładowo, że mają bardzo płaską sylwetkę, nie mają żadnego zarysu mięśni. Oczywiście jeżeli mówimy tutaj o osobie, o kobiecie z przeciętną ilością tkanki tłuszczowej, jeżeli jest ona bardzo wysuszona, to niezależnie od tego, jak mocno by była umięśniona, to będą te żyły i mięśnie przebijać, no bo procent tkanki tłuszczowej jest mały.
Ale właśnie, mówimy tutaj o przeciętnej kobiecie, może im też jest tak po prostu dobrze i nie zwracają na to uwagi i lubią samą sobie tą aktywność. I to jest jak najbardziej okej, ale powtarzam, jeżeli zależy Wam na osiągnięciu konkretnych celów, ukształtowaniu sylwetki, to właśnie powinniście połączyć dla osiągnięcia najlepszych efektów zarówno treningi siłowe, jak i treningi cardio. Treningi cardio oczywiście tutaj mówię o momencie, kiedy chcemy zredukować, jeżeli chcemy zbudować mięśnie, to skupić się po prostu na samych treningach siłowych. Dobra, kochani, i to by było na tyle dzisiaj. Wydaje mi się, że omówiłam wszystkie najważniejsze błędy kobiet, które popełniamy i które mamy tendencję do popełniania. Chciałabym, abyście Wy w komentarzu napisali, co Waszym zdaniem jest największym błędem, jeżeli chodzi właśnie o treningi kobiet. I możecie tutaj. I chciałabym, abyście zarówno tutaj dali coś od siebie, jeżeli takie coś przychodzi Wam do głowy, lub po prostu napisali to z rzeczy, które ja tutaj wymieniłam i które Waszym zdaniem są największym błędem. Jestem też bardzo ciekawa Waszej opinii, jestem ciekawa też tego, czy zdarzało Wam się popełniać niektóre z tych błędów. Jeszcze, że jedyny błąd, jaki popełniałam, to było to, że nie ćwiczyłam stałym planem treningowym i za dużo kombinowałam. To rzeczywiście u siebie zobaczyłam i wiem, że no, na szczęście bardzo szybko jakby się ogarnęłam i jakby naprawiłam ten błąd. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za parę dni, prawdopodobnie w nowym filmiku. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to dajcie łapkę w górę i do zobaczenia.